Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym ogrodniczym kwadransie, a tematem dzisiejszego odcinka będzie ogród warzywny dla początkujących. W literaturze przedmiotu pojawia się mnóstwo opracowań na temat ogrodów warzywnych. Na blogach ogrodniczych oraz na forach ogrodniczych pojawiają się tu i ówdzie informacje, jak wykonać taki ogród warzywny i blogerzy prześcigają się wręcz w informacjach, jak te ogrody warzywne wykonać, czy wykonać je tak w sposób naturalny, czy wykonać je w formie takiej wzniesionej, w ogrody w skrzyniach. Tych informacji jest naprawdę mnóstwo i taki początkujący ogrodnik może się w tym troszeczkę gubić, szczególnie jeżeli pojawiają się dość trudne terminy typu płodozmian, uprawa współrzędna czy alelopatia. Wówczas taki ogrodnik może wyrywać wręcz włosy z głowy, ponieważ naprawdę nie wie, o co chodzi i jak ten temat ugryźć. Mało jest natomiast opracowań dla początkujących ogrodników, którzy tak naprawdę nie wiedzą, od czego zacząć tą przygodę z ogrodem i chcieliby krok po kroku dowiedzieć się, jakie miejsce powinni wybrać pod taki warzywnik, jakie miejsce i jak powinni wytyczyć grządki, jakie grządki powinny być wielkości i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że na te pytania początkujących ogrodników dzisiaj odpowiem i pokażę to również na slajdach mojej prezentacji. Także przechodzę już do prezentacji. Już pojawiła się prezentacja. Od czego zacząć przygodę z ogrodem warzywnym? I nadmieniam, że jest to materiał dla osób naprawdę początkujących, którzy zaczynają swoją dopiero przygodę z ogrodem warzywnym i nie będę tutaj Was wystraszać tymi różnymi terminami i sformułowaniami, których możecie po prostu nie rozumieć. Po pierwsze, przygotujcie sobie miejsce pod taki warzywnik. Wydaje mi się, że w każdym ogrodzie powinno znaleźć się miejsce na warzywnik. Istotne jest, aby to miejsce było nasłonecznione przynajmniej przez 6 godzin dziennie, tak aby tam operowało słońce. Dzięki temu Wasze przyszłe uprawy, Wasze warzywka będą na pewno lepiej plonowały. Także to jest istotne nasłonecznienie. Bardzo ważne jest też, aby takie miejsce było osłonięte od wiatru.
Jeżeli masz ogród dookoła gdzieś ogrodzony starodrzewiem, to jak najbardziej takie miejsce będzie zadowalające pod ogród warzywny. Jeżeli masz może w swoim ogrodzie jakiś żywopłot, stary, dość wysoki żywopłot, też ten żywopłot osłoni, słuchaj, od wiatru, tak? Także też to dobre rozwiązanie. Bardzo fajnie, jeżeli taki warzywnik możesz również otoczyć jakimś płotkiem, ponieważ jeżeli posiadasz również pupile, na przykład koty czy psy, koty to przejdą przez ogrodzenie, ale szczególnie jeżeli chodzi o psy, to psy nie będą wbiegały Tobie na ten nowo założony warzywnik i taki płotek właśnie będzie taką przeszkodą, więc to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli możesz tak przygotować swój ogród warzywny, to myślę, że to jest już takie rozwiązanie na piątkę, tak? Dość duży warzywnik, osłonięty od wiatru, bo widać tutaj starodrzew z tyłu oraz słońce, które operuje na glebę, także to jest takie dobre i polecane rozwiązanie. Drugą istotną i chyba najważniejszą rzeczą, o którą musisz zadbać, to jest dobra gleba, ponieważ gleba jest podstawą sukcesu naprawdę w Twoim warzywniku. Zadbaj o kompost, tak? Jeżeli posiadasz kompost, to wykorzystaj ten swój kompost i jeżeli nie, to możesz taki kompost zamówić, bądź też ziemię ogrodową, tak? Czy też czarnoziem. To są ziemie polecane właśnie do ogrodu. Ja osobiście stosuję ziemię po pieczarkach, która oczywiście przeleżała przez kilka lat i już się nadaje do uprawy warzyw. Też taką ziemię można wykorzystać z powodzeniem. Gdy już masz miejsce wytyczone pod ogród warzywny, gdy zadbałeś o ziemię, kolejnym krokiem jest rozrysowanie takiego schematu swojego ogrodu warzywnego, planu, tak? Ważne jest, abyś dobrze rozplanował poszczególne grządki warzywne, ale to też nie jest najważniejsze. Ważne jest, abyś dobrze dobrał warzywa, tak, które będziesz uprawiał na tych grządkach. I tutaj kłania się, tylko się nie przestrasz, te nieszczęsne, trudne terminy, jak zasada płodozmianu, tak, uprawy współrzędnej. Te terminy mogą troszeczkę odstraszać, ale umieszczam również posty wyjaśniające tę terminologię zarówno na fanpage'u Facebooka Akademia Magdaleny Markiewicz, jak też na Instagramie. Także tam w tym miesiącu pojawiają się te posty i zawsze możesz wrócić do tego materiału i sobie dokładnie o tym przeczytać. Także to są takie podstawy uprawy ogrodu warzywnego, o których warto wiedzieć, chociaż też nie wszyscy ogrodnicy o tym wiedzą, ale to warto po prostu mieć w pamięci i do tego się stosować, tak? Także nie bój się niczego, nie bój się tych terminów. To naprawdę nie jest trudne i ja Cię odsyłam do tych postów, tam możesz więcej poczytać na ten temat. Także warto jest przygotować sobie wcześniej ten plan. Plan ogrodu, ten schemat ogrodu warzywnego możesz przygotować już jesienią i zimą, tak? Niekoniecznie musisz to na hura wykonywać na wiosnę, można to wykonać jesienią i zimą. Ja tutaj akurat na tym planie wykorzystałam jeszcze nasze takie naklejki, tak, specjalne do ogrodu warzywnego. Naklejki można zakupić w naszym sklepie internetowym pod nazwą tą, co jest tutaj opublikowana na dole, magdalenamarkiewicz.com, i tam w sklepie można zakupić takie naklejki, dzięki którym łatwiej jest planować przyszły warzywnik. Także też gorąco do tego zachęcam. Gdy już mamy te plany swoje, tak, plany warzywników, warto jest zaopatrzyć się w nasiona, ponieważ coś musimy wysiać na tych naszych przyszłych rabatach. I tutaj możemy skorzystać z oferty, bardzo szerokiej oferty szkółek, które wysyłają, sklepów internetowych, które wysyłają nasiona przez internet. A możemy zaopatrzyć się w takie nasiona oczywiście w sklepach i centrach dużych ogrodniczych, także wybór jest naprawdę przeolbrzymi. Także pomyślcie też później o tych warzywach, tak? Najlepiej zrobić sobie taką listę, gdy już mamy ten wcześniej przygotowany plan, ten, o którym wspomniałam, zrobić sobie, wypisać taką listę, jakie nam warzywa będą potrzebne i wówczas z tą listą wyjść po prostu do sklepu ogrodniczego, czy też do jakiegoś centrum ogrodniczego i według tej listy zrobić zakupy. Istotne jest, aby tych roślin nie kupować zbyt dużo, tych warzyw nie kupować zbyt dużo, ponieważ później no niestety one będą się psuły, nie wykorzystamy całości i będą one najczęściej do wyrzucenia. Także rozsądnie, tak, i z głową podchodzimy do tego tematu. Gdy już mamy te opracowany plan i zakupione warzywa, wówczas, gdy już jest ten sezon, tak, sezon wiosenny, przechodzimy do wytyczania grządek, tak, i ścieżek. Słuchajcie, ścieżki są też bardzo, bardzo istotne, a często pomijane przez początkujących ogrodników. Dobrze jest, jeżeli masz oczywiście miejsce w ogrodzie, dobrze jest taką ścieżkę wytyczyć około 40, nawet 50 cm, po to, abyś swobodnie przechodził pomiędzy tymi grządkami oraz po to, abyś mógł spokojnie wjechać taczką, tak, w pobliżu tych grządek i abyś mógł spokojnie pielić te grządki i później wyrzucać te chwasty do taczki, tak, wywozić na kompost. Także zadbaj też w pierwszej kolejności o szerokość ścieżek. Same grządki, długość grządek to nie ogranicza cię tylko powierzchnia Twojego ogrodu, natomiast szerokość grządek ja proponuję tak zwykle maksymalnie do metra, aby było Tobie wygodniej pielić takie grządki, tak? I tak jak wspominam, są różne trendy, różne nowinki. Obecnie jest taki szał na rabaty wzniesione, rabaty lazaniowe. To już jest taka troszeczkę wyższa szkoła jazdy i tutaj nie musisz w to wchodzić, tak? Możesz takie grządki zrobić po prostu na zwykłej ziemi, tak? Zrobić takie wzniesienia i już masz grządkę, tak? Także nie musisz tutaj Bóg wie czego wykonywać, jakichś tych wzniesionych skrzyniowych rabat. Możesz to wykonać po prostu na takim zwykłej ziemi. Tylko zaznacz, tak? Zaznacz szerokość, długość tej rabaty oraz wytycz wcześniej ścieżki. Najlepiej takie ścieżki jest też czymś wyłożyć, jeżeli nie masz jakiegoś kruszywa, czy ja osobiście używam trociny, tak? One są za darmo, je dostaję w tartaku, także to jest darmowy materiał i wyrzucam je po prostu, rozrzucam na ścieżki w moim ogrodzie warzywnym. Dzięki temu ja widzę, zaznaczone są te ścieżki oraz ten ogród tak się nie brudzi, tak? Ja mogę sobie tam spokojnie potem chodzić. Także wytycz sobie te ścieżki i jak mówię, nie masz jakiejś kory sosnowej, trocin, czy nie masz jakiegoś kruszywa, możesz też te ścieżki wyłożyć po prostu kartonami, tak, żeby było Tobie łatwiej po prostu chodzić. I cóż, i pamiętaj, nie porywaj się na nasiona, na warzywa trudne. Zacznij od tych najłatwiejszych. Na pewno będą to sałaty, czyli możesz tutaj się bawić różnymi odmianami tych sałat. Rzodkiewki na pewno, marchewka jest bardzo prosta w uprawie, pietruszka, także to są te roślinki, te warzywa, które ja Tobie polecam i z którymi na pewno nie będziesz miał większego problemu, tak? Także one powinny się udać i tutaj się nie rozczarujesz. Natomiast jeżeli się pokusisz na bardziej takie no, trudniejsze, tak, warzywa typu papryka, pomidor, no wtedy możesz się troszeczkę rozczarować, ponieważ nie zawsze się to udaje, tak? I wtedy mogą troszeczkę nam skrzydła opaść. Także ja proponuję zacząć od tych najłatwiejszych warzyw, a po kilku latach zobaczysz, czy Tobie to odpowiada, zabawa i w ten ogród warzywny i wówczas będziesz mógł eksperymentować i dalej prowadzić tą swoją podróż przez ogród warzywny. Także mam nadzieję, że zainspirowały Cię moje porady ogrodnicze na ogród warzywny dla początkujących. Bardzo dziękuję za uwagę. Już przechodzę tutaj do prezentacji, do studia. Ok, już jestem. Także bardzo dziękuję za dzisiejsze wspólne spotkanie. Mam nadzieję, że moja prezentacja pomogła Ci zrozumieć ogród warzywny i pomogła Ci przejść tak troszeczkę krok po kroku przez te wszystkie działania, jakie należy poczynić, zakładając ogród warzywny. Zapewniam Cię, że nie jest to ani trudne, ani jakieś skomplikowane.
Niektóre terminy mogą wydawać się takie bardzo zawiłe, niezrozumiałe, ale pamiętaj, to jest kwestia czasu, tak? Kwestia lat, kwestia doświadczenia, kwestia praktyki i każdy zaczynał kiedyś od zera, każdy był początkującym ogrodnikiem, każdy popełniał błędy, także nie bój się popełniać tych błędów. Ja pomimo wielu lat pracy w ogrodzie dalej popełniam różne błędy, myślę, że jak każdy z nas, i tym się nie należy zrażać, po prostu działać i tak, aby być coraz lepszym w tym tworzeniu naszego przyszłego ogrodu. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za uwagę i zapraszam do naszego spotkania już za tydzień.